To się banuje. Zbanuję brak. To jest nowy bohater w lidze.
Się dobrze czujesz.
No zbanowałem, przecież gościu Brak dostał kurwa bufy w tym patchu.
Później będziesz narzekał na jakiegoś Jaxa. O.
Brak Obama. Nie wiem czy tutaj, nie wiem czym tutaj... Zielony, zielony, <laughs> Flutoman. Strzelba Gravesa nazywa się Los.
Najlepszy A D carry.
Los Santos Pollos Hermanos.
No to...
To stara...
Tańczący.
O mój kurwa, bot!
O my god, to było w tej samej kurwa najmniejszym ułamku sekundy, jaki istnieje na świecie.
<laughs> W milisekundzie. <laughs> No. <laughs> Dobra, kurwa.
Ogólnie Franek czekali na nas w krzakach i fleszy nie mamy przyjść.
Dokładnie tak było. Którą z tych cheerleaderek byś zagryzł tutaj? <laughs> Chłopie, ja mam szesnaście lat i jeżdżę na wózku.
Chłopie, ja mam szesnaście lat i jeżdżę na wózku.
Dobra, ma skrypt. On ma skrypty! Dominik. Jak mi powiesz, że to nie jest skrypt, to nie wiem, kurwa, co to jest. On ma scenariusz, kurwa. Ja nie wiem, kurwa, plomber jest, kurwa, chujem do ssania, no. Nie no, sorry. Wyjebane mam w sumie.
Uf, przeprosiny influencerów.
Wyjebane. Chcę ci powiedzieć, że to mnie trafiło. Chodź, ptyśku, chodź tu.
Zamknąć proszę.
Oj, misiaczku, z sieci chuja.
K P S Inda, ty masz erkę?
Ja mam erkę, no.
Ty kurwa umiesz kliknąć ją?
Szczerze, nie spodziewałem się tego zasięgu, wiesz?
Aj, karamba. Ja już jestem skończony.
Okej. Jesteś zaczęty, gościu.
A!
<laughs> Ale kurwa!
Umiesz erkę kliknąć.
No mam, ale kurwa, M P że już jest. Myślałem, że jesteś lepszy, kurwa.
No to się ładuje co na.
Better boy.
Idealny.
Przepraszam, no gram jak kurwa dziad, no.
Dawaj, dawaj. Ja to biorę. Biorę tą farmę. Yeah.
I dawaj tą kurwę.
Oni nas zabijają.
Ale gówno, kurwa, dawaj ją. No i kurwa, dajemy to. Umieram. Jamerkę, jamerkę, zaufaj, zaufaj, tym razem zaufaj.
Dawaj. Ej. Dobra, jakoś przesunąłem.
Boom.
Ale ona zabija. Amerkę!
<laughs> Pisknął. <laughs> Oplułem monitor, szczerze.
Popłakałem się. Ale ten botlane, kurwa, jest chujowy.
Kurde.
No nie wiem, no ja nie umiem zerkować się przed Xerathem, który chuj wie, czy cię trafi, czy nie, no. Dobra, mam Erkę tym razem, spokojnie. <laughs> Jeszcze świeżutka.
Trzy razy słyszałem.
Dziewica.
Ona mnie rozkurwia.
Wychodzę, wychodzę z tej gry. Już jest progres tak zwany.
Masz kwiatuszka na pocieszenie.
There is nothing you can do.
Hello, Bozo.
Ja już nic na tym bocie nie chcę mieć wspólnego, szczerze, idę stąd.
Niezły wyskok z tonącego okrętu. Ja jestem kapitanem i zostaję tu do końca.
Ty jesteś głupi, kurwa.
Dobra ty, odkąd ciebie tu nie ma, wiedzie mi się lepiej.
Kapitanie, wróciłem. Ja, ja tankuję. Ogólnie nie ma merki.
Ziomek, jak to nie masz?
Dla ciebie. <laughs> Ale się czai, skur... <laughs> Jak się pojawił. Leci za mną gdzieś. Zaraz dostanę tym. Zaraz mnie prytnie. No mówię ci. Jo! Ale zrobiłem playa na końcu.
No way, ale gierka, no way, ale gierka, no way.
Ale wiesz co zawsze będzie żyło? Duch Michaela Jacksona w jego domu.
I
Pijany
Kurwa, ja tak w to
dzieci.
wieczór
wierzyłem, w to, ten, ten materiał. Ja się go tak go bałem. Ten cień przeszedł, kurwa, przez korytarz. <laughs>
Leci. Tak się zestrałem tego kiedyś.
Ja też, ja mówię, ja pierdolę, duchy istnieją też. Ja pierdolę, jaka zjawa. No, gonią mnie, gonią!
No,
<laughs> Pomóż mi, pomóż! Znajdźcie, kurwa, antidotum. Nie.
Kurwa, takiego kebaba zamówiłem, gówno pierdolone.
Kurwa, ja ostatnio najlepszego kebaba w życiu zjadłem. Ale raz też zamówiłem takie gówno. Frytki, kurwa, jakby z szmaty tam. Ze szmaty były zrobione. Coś.
Zamów sobie z Chin chińskie, petara ogólnie.
To jest tam <laughs> z tej starówki, gdzie byliśmy?
Nie, no <laughs>
<laughs> Już myślałem, że tam mięso z gumy było robione, kurwa. Tam było mięso z zaka.
Wiem, bo Julia.
Kolo terrorista!
No dobra, flash no. Brawo drużyna, brawo.
Jest problem, moi widzowie, gdyż na Instant Gaming są pojebane przeceny! Na Steamie Cyberpunk Ultimate Edition jest za dwieście siedemdziesiąt pięć złotych, a na Instant Gaming jest przeceniony aż do stu pięćdziesięciu dziewięciu! Dlatego kupujcie sobie gierki na Instant Gaming. Z mojego linku to jest bardzo ważne, wtedy ja coś tego dostaję, wy coś tego dostajecie, wszyscy coś tego mamy, kupcie sobie gierki, jest super, jest fajnie, jest zajebiście. Wszystko macie w opisie, tam zapraszam. Do ładowania, kody do gierek, wszystko co chcecie, zapraszam tutaj, wchodźcie w linku w opisie. To tyle ode mnie, moi. Ej, patrz, kawałek ciasta ktoś odkroił z tej strony.
Tak naraz.
Jestem półmózgiem. Wyjdź. Wyjdź, wiem, że tu jesteś. Bart ci schodzi na mida. Siema. <laughs> Idzie tam, nie?
oj, no schodzą, schodzą.
Dobra, kurwa, kto wykreował tą grę? Na pewno nie ja.
Na pewno nie ty.
Jezu, i co ty tak, co ty tą nienawiścią osiągniesz?
Nie wiem. Zapraszam.
Wypierdalaj, kurwa.
Dawajcie go rozpierdalamy.
<laughs> Nie wiem, mój sum zasłania mi ile oni mają Drake'a.
No ten są kurwa.
<laughs> Suma summarum.
Suma.
Nie, Jhin jest kurwa debilem.
Co ten Jhin robi?
Jeansa.
G A sobie zdejmuję. <laughs> Kurwa go. Jakieś skrzydełka nad nim są.
Jaki
Dobra, wow! I nas od razu wciągnie do gry!
O, chodzi.
No way!
No dobra, dobra, za trzy patche się będzie dało zrobić rundę. Na ich czas.
<laughs> Kurwa, chłopie, dopiero po dziesięciu latach to ogarnęli. trzy minuty dwadzieścia dwa. To jest szybka gra? Ta gra, kurwa, nie powinna być szybka?
Powinna być opcja właśnie, że, że losowego
A.
Pewnie nie.
czempiona ci daje i ustawia na niego jakieś tam runki.
To ładnie ty masz najebane w główce, kochanie.
To było fajne. Nie no, bo tutaj by ci z linii wybierało.
Z dyni to bym ci wyjebał. <laughs>
Jak tego nie wygramy, skaczę z mostu.
Dobra, poddajemy wtedy. Czyli trzech wystarczy, żeby to poddać, tak panowie? Proszę się nie słuchać swoich emocji. Każdy z nas musi mieć sto procent ratio, że daje nie. Jak nasze kometki idealnie latają, widzisz to?
Kurwa.
W kółeczko orbitują między nami.
Oj.
O, pa Gangnam Style. Patrz, on to wleci, to jest debilem.
Ja zasil. Debil.
Ej, ty jesteś kosmitą prawie.
Wtedy byś jeden H P więcej.
Tu jest kosmita jeden, zobacz jaki kurwa stunuję go.
No.
Kilek nam idzie.
Tak? No, no.
Czy ta spluwa kłamie?
To jak ten kijek, co szukał wody na pustyni. Ej, on ma moje dziecko, kurwa, na plecaku. Trzeba go zabić. Myślisz, że zostajemy? Ja bym, kur...
A.
Ryzykujemy? Dobra, dawaj.
Ja.
Dobra.
Ryzykujemy?
To nie ryzykuje, ten nie pije szampana, ale my go nie pijemy, nie? My go wylaliśmy, kurwa.
Oni będą zajmowali ze mną.
<laughs> No ale... A propos, nie wiem, bycia głównym w tą grę. Tak mi się już to nie chce grać. Nie wygramy tego, panowie.
Chłopie, tysiąc golda właśnie na moje <laughs> Wygrywamy to.
Dobra, trzeba.
Zjebana gra, kurwa, komputerowa. Ja nie wiem, gdzie oni są, oni są w krzakach, nas zabijają. No i kurwa, ja się chowam za czapeczką. Jak się chować za czapeczką?
Nie, nie jest. Oni nas tak rozkurwią teraz.
Chowam się. Donio, zapodaj jakąś liczbę. Powiedz liczbę...
Minuta trzydzieści cztery.
Nie, zamknij pizdę. O, zap... <laughs> Powiedz liczbę od jeden do trzystu.
trzysta jeden.
Moja matka miała trzysta jeden kutasów w dupie.
<laughs>
Ezreal jest moim syneczkiem. Ogólnie Twisted Fate ma chód, jakby miał kał w dupie. Jakby mi tak między pośladami blaskało.
Masz reporta.
Za co? Za to, że jesteś gównem?
Za to, że double kill.
Mam reporta za to, że jesteś ścierwem, kurwa, do grania. Przesadziłem? Jestem ogrodnik, żebym przesadzał, kurwa? <laughs> To nie było zamierzone ogólnie, tak już od razu powiem. Nie wiem, no to jest O P gówno. Wyrzuć mnie też, to mu lubię jebany.
Dobra, weźcie, weźcie, bo darujcie sobie.
Dobrze, kurwa, jest. Po co ty się tak drzesz?
Nie, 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 nie.
Ktoś nam idzie?
Daj.
Ktoś nam idzie, pomoże? Proszę.
Ktoś nam idzie?
Dobry jest.
Nie lizałem go, więc... O kurwa, jestem ślepą kur...
Wydajcie Harry'ego Pottera, kurwa!
<laughs> Spokojnie, panowie, przecież wszystko jest na swoim miejscu.
Panowie.
Ja mam papież.
Straszna ta gra jest. Ol mnie sraka ciśnie. Oj, będziecie musieli chyba dograć to beze mnie. O Jezu, kurwa, ale potwór chce wypłynąć. O mój Boże, on się to Freddy Fazbear. Nie no, powiem tak. Całą dwunastnicę mi zapchało, nie? Worek jest, kurwa, nie w jelitach. Umieram, kurwa.
Kurwa, ten ja to udaję ataki!
Panowie. <laughs> Jak ty chyba po jego kurwa gwarze zacząłeś tak robić. Dobra, nie kończcie tego.
Kończ to, kończ to.
Nie kończcie, ja zrobię backdoorę Amerykę, spoko! Ja miałem być super bohaterem tego wieczoru.